Witajcie w drugiej części odcinka, w której pokazujemy Wam nasze wakacje w Egipcie. Jeśli nie widzieliście części pierwszej, to kliknijcie link do góry. A tu widzicie trochę sztucznego morza dla tych, którzy nie lubią słonej wody. Idziemy na piana party na plaży.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Gdzie ona jest? Bo nie poparzy jeszcze, co? Aaaa!
Jestem rekinem morskim i zaraz zjem cię! A może tu zjem taką, taką blondyneczkę. Dziewczyny wariują na wodnym placu zabaw, a my mamy chwilę, żeby się zrelaksować i odpocząć na leżaku.
Spróbujemy teraz wyjść sobie z hotelu, zobaczymy, co jest przed hotelem. Dziewczyny dostały pieniążki na Dzień Dziecka i chciałyby sobie coś kupić. W hotelu ceny są wygórowane, także chcemy wyjść z hotelu, zobaczyć sobie, jak wygląda tutaj okolica. No i przy okazji dziewczyny sobie coś kupią, tak?
Ale zobaczymy, jaki będzie sklepik.
Tak jest. Piękno Egiptu hotelowego znika zaraz po przekroczeniu jego bram. Tak właśnie wygląda rzeczywistość. Tak wyglądają ulice Egiptu poza hotelem. Wyszliśmy właśnie z hotelu, za nami jest droga, dwa pasy w jedną, dwa pasy w drugą i zero przejść dla pieszych. Także wyjście z dziećmi z hotelu to jest walka o życie, bo trzeba pomiędzy samochodami przebiec, żeby dostać się na drugą stronę. Tutaj mamy sklepiki, idziemy zobaczyć jakieś arafatki. Okej.
We back later.
Chodźcie najpierw się
Mama, a ja chcę autko.
Autko byś chciała? Okej. Dobrze. Dojdziemy do końca i z powrotem. I wtedy będziemy oglądać, okej? Dziękujemy. Dziękujemy.
انت مصورني <laughs> Jak się masz?
<laughs> Chodźcie. No.
Ja, ja chcę.
Ty jeszcze pomyślisz, tak? To wejdziemy teraz, mama sobie zobaczy tylko e, torebkę, dobra?
Ja chciałam torebeczkę.
I ty też chcesz torebeczkę zobaczyć. Dobra, wejdźmy.
Kobiety.
Okej?
Fotomodelka! Brawo!
Super. Tu macie różne bransoletki.
Hello.
Where are you from?
Poland.
Poland.
Dobrze.
Tu? Ma tu.
Zobacz.
Cekiny to są.
Tak, chodziło mi o, o cekiny i dodatkowo mają takie ładne rzeczy.
O, tak sobie taki sam, co? A ci się podoba? Tak, na pewno?
Żabka u Adama.
Chyba razem przyczepione.
Trzy, cztery. Później na chodzie. O, ale ciężko. I rączki. Wracamy. Dzieci się obkupiły, mama też. Także mam nadzieję, że dotrwa jakościowo chociaż do powrotu do Polski, żebyśmy się chwilę nacieszyli. Co? Co będziesz chowała w żółwiku? Zęby?
Nie.
Pierścionki?
Kolczyki.
Kolczyki, dobrze.
Te, które najbardziej mi się podobają.
Okej. Leszek tacha zakupy, a my idziemy. Czeka na nas stolik i będziemy jeść kolację. Głodne dzieci?
Tak.
Tata też. No tak. No to idziemy.
Mama też.
Mama też oczywiście.
Hey! No! Hey, no, no, no! Can you? No, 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 no!
Co tam ekipa?
Szykujemy się do wyjścia, co?
Tak.
Dzisiaj zaliczamy wszystkie zjeżdżalnie.
Tak.
Zobaczymy, czy się uda.
No, no, wszystko.
Bo dzisiaj jesteśmy ostatni dzień w Egipcie, a już jutro zjemy tylko śniadanko i wyjeżdżamy.
<laughs> Czemu się cieszysz? No, M na wszystkie nie wpuszczą zjeżdżalnie, nie?
Rezerwujemy leżaki w aquaparku i idziemy na śniadanko. Nie spadła na podłogę? Nie. Podłogi nie wolno jeść, okej? Pewnie pożałuję tego i będzie to jedyny zjazd dzisiaj.
Zobaczymy.
Tam są fale, tam.
Ona jest daleka i nas obraca.
Tak, tak, mamuśka, mamuśka, nie tłumacz się, nie umiesz wiosłować pewnie. Oła!
O! Co się stało? Kajakujemy sobie. Jak tam, Emma? Fajnie? Fajnie jest, no. Oko ci ochlapało.
Co, dopłynęliście, mamuśka?
Tak. Na plecy?
Jak było?
Super!
Było super, na początku się trochę bały, bo strasznie wieje w górę.
Wykąpały się nasze i teraz chcemy trzeć. I za chwilę znów znów do wody idą. Robi się Safora.
Idę na tą turbo wielką zjeżdżalnię, żeby udowodnić dzieciom, że mama jest odważna. Ale tak między nami mówiąc, to mam mega cykora.
Ja się boję, nie idę.
Mama, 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 mama. Mama, co ty robisz? Co ty robisz, mama? Nie bój się.
Brawo, mama!
Stop! Teraz musisz zejść! Musisz się sama zatrzymać.
Dobra, dobra, dobra. Ale pan ma.
Tata, zobacz, co znalazłam.
Ale piękna.
W Egipcie są bardzo piękne muszelki. Natomiast musicie pamiętać, że zarówno muszelki, jak i rafy koralowe możecie sobie podziwiać na plaży, natomiast nie możecie zabierać tego na pamiątkę do domu. Jest za to mega wysoka kara, przetrzepią wam walizki na lotnisku. No i będą drogie wakacje.
A gdzie idziemy?
Idziemy do pokoju się spakować. jedenasta dwadzieścia mamy wyjazd z hotelu. Jedziemy na lotnisko i wracamy do domu.
Autobusem jedziemy.
Autobusem, tak. Czekamy na autobus. Zaraz wracamy do Polski. Jak dziewczynki, wakacje? Fajnie, ale już tęsknimy za domkiem, co? Czy nie?
Tak.
Tak. Wyjechaliśmy z hotelu. Lot mamy dopiero za cztery godziny, natomiast autobus musi zebrać osoby z różnych hoteli, także trochę to wszystko trwa. A tutaj widzicie właśnie charakterystyczne ulice Hurghady. A tu już widzicie lotnisko i pana z charakterystycznym one dollar za toaletę. Toalety oczywiście są bezpłatne.
W Egipcie ekologia nie do końca, ale jedna rzecz jest dobra. Tutaj właśnie można odkręcić normalnie butelkę.
No i kolejna papierkologia.
No i dolatujemy na lotnisko w Poznaniu. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie kolejnego odcinka. Dziękujemy za wszystkie komentarze i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia. Czy ty się już kamerę?
Ja czekam.
<laughs> A na co czekasz?